Welcome to the city of Fairhaven, home to the most intense street racing on the planet. Ten drivers rule these streets. Always on the run from the cops, they drive the best cars and dominate the city. They are the most wanted. To join this elite group, you'll need to earn the right to race them, beat them all, and you'll be number one, Fairhaven's most wanted driver. To do that, you'll need cars. Lots of cars. Spread out across the city are some of the hottest cars ever made. If you can find them, you can drive them. To own one, simply drive up to a jack spot and jump in. Follow the route marked on your map to your first car. The streets are waiting.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed Most Wanted. E, dzisiaj rozpoczynamy naszą tak jakby karierę. E, no i będziemy podróżować właśnie Astonem Martinem do pierwszego punktu, który wyznacza nam mapka po lewej stronie, jeszcze dwa kilometry, tak więc niezbyt dużo. E, no i dzisiaj poznamy pierwsze wyścigi, zobaczymy, co z czym się je. E, no i mam nadzieję, że seria przypadnie wam do gustu, ponieważ postanowiłem, że jednak pojeżdżę trochę w tego Need for Speeda. Jeździłem sobie kiedyś, dawno temu. No a teraz rozpoczynamy karierę, nagrywam ją na YouTubie, więc będzie na co popatrzeć. E, ogólnie rzecz biorąc, e, gra mi się bardzo przyjemnie i tak naprawdę jest to taka seria, która, która nie jest jakoś bardzo nerwowa. E, można powiedzieć, że, e, że jest to taka seria troszeczkę dla e, relaksu, dla lepszego samopoczucia. Okej, dojeżdżamy do punktu na mapie.
You found your first car. There are Many out there waiting for you. Just look for the vehicles with badges above them. Hit the button to switch.
Okej, naciskamy E i zmieniamy samochód na Porsche. Zajebiście.
Every car you find has its own set of races. These can be accessed at any time using Easy Drive. Choose Set Destination to find your first race. A route to the start line will appear on your map. Follow it to the race start.
Okej, tak więc e, przy pomocy tej funkcji Easy Drive możemy oczywiście mm, wybierać sobie wyścigi, zmieniać samochody.
To start the race, pull up to the checkpoint and spin your wheels.
E, możemy teraz tutaj, jak widzicie, rozpocząć pierwszy wyścig, tak więc trzymajcie mocno kciuki. Zobaczymy, czy nam się uda. Tutaj widzimy Lexus L F A na siódmej pozycji, no ale do niego jeszcze troszeczkę punktów musimy zdobyć. E, no i zobaczymy, ścigamy się z Astonem Martinem, tak więc na pewno nie będzie łatwo. No, pierwsze wyścigi na pewno są bardzo fajne i takie podbudowujące, jeżeli tylko wygramy. E, tak więc mam nadzieję, że właśnie tak będzie. Mm, tutaj widzimy, że nie ma zbyt dużego poziomu trudności, chociaż, e, chociaż te późniejsze wyścigi na pewno będą dużo cięższe. E, te teraz są dosyć spoko i tak naprawdę dosyć łatwo je będzie przejść, więc nie powinno być z tym, e, raczej żadnego większego problemu, chociaż jeszcze troszeczkę mogę popełniać delikatnych błędów, które będą spowodowane tylko i wyłącznie tym, że nie potrafię jeszcze w tej grze tak doskonale jeździć, jak na przykład ma to miejsce w Formule jeden. Mm, Tutaj tak naprawdę mm, jest y, typowo, typowo arcade'owo, nie ma kompletnie nic do realizmu, ale jeździ się bardzo przyjemnie i mi się to po prostu podobało, ależ uderzenie kolejne, kolejne uderzenie i Aston Martin nas chyba wyprzedzi dokładnie, bez żadnego problemu. Mm, Ale tutaj myślę, że nie powinniśmy mieć problemu, aby go wyprzedzić, pozostało jeszcze ponad kilometr, więc spoko. E, Graficznie na pewno fajnie gra wygląda, wrzucałbym odcinki w lepszej jakości jeszcze niż teraz, ale niestety mam internet dosyć dobry, lecz nie pozwalający aż tak bardzo na, na wrzucanie po sześć giga odcinka, więc muszę je troszeczkę, wow, ależ zajebiście, e, muszę je troszeczkę, troszeczkę jeszcze bardziej wyrenderować. E, no ale jesteśmy na pierwszej pozycji, jest punkt kontrolny, więc, więc spoko. E, całkiem, całkiem nieźle nam to, e, wychodzi, jest meta, więc pierwsza pozycja, zarąbiście. No i mamy, jak widzicie, nitro i jakieś tam opony na ciężką nawierzchnię, więc, e, no więc, e, trzeba będzie z nich skorzystać.
Finishing first or second means mods for your car. Fit these immediately for an instant upgrade.
Okej, tak więc, e, okej, posłuchajmy.
Or use Easy Drive later to change your tires, nitrous, chassis, body, or transmission.
Speed points take you up the most wanted list, and racing is just one way to win them. Pick up more by smashing through billboards, blasting past speed cameras, destroying security gates, or escaping the cops. Autolog tracks every speed point you earn. The more you earn, the closer you get to taking on the most wanted drivers and dominating your friends.
Okej, tak więc, e, mamy czarną listę, mm, z której będziemy musieli rzecz jasna skorzystać.
Want to check your progress? Easy Drive is there to help you hunt down all the challenges across the city.
E, nasza ilość punktów widnieje na samej górze, jest to trzynaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt pięć.
What happens next is up to you.
E, mamy ten kontroler Easy Drive, e, zmieńmy sobie, może wyreperujmy, zreperujmy, przemalujmy sobie nasz samochód. E, widzicie, biały także wygląda znakomicie, więc, więc jak najbardziej powinno być ok. Mm, tam sobie jedzie policja, ale nie będziemy za bardzo zwracać na nich uwagi. Myślę, że nie ma z tym jakiegoś większego problemu, więc, e, nawet jeżeli byśmy... Wow, tutaj, mm, no niestety, e, błąd połączenia, błąd połączenia, e, ale wy doskonale wiecie dlaczego. Nie zdążyłem jeszcze zakupić sobie oryginalnej gry, ja się do tego przyznaję. E, miałem ją na komputerze, więc postanowiłem, że po prostu nagram, nagram sobie z niej serię, więc takie coś możecie widzieć. E, no a tak jak mówiłem, e, chciałbym ją zakupić z tego względu, że kiedyś tam dawno pamiętam, wiele osób grało na multi, ale i szczerze mówiąc jakoś mnie bardzo do tej gry nie ciągło. Teraz jest dużo lepiej, jakoś fajniej mi się w nią gra. Może dlatego też, że nie ma za bardzo na rynku jakichś bardzo fajnych gier wyścigowych, które byłyby, mm, po prostu jakieś tam, nie wiem, zarąbiste. E, dlatego też będę starał się tutaj ją zakupić, aby pograć troszeczkę na multi. Wtedy także będziemy mogli sobie razem wszyscy pojeździć, jeżeli byłaby tylko taka, e, okazja. Mamy pięć kilometrów do, do mety, więc do mety, do... Oj, policja nas goni.
Speeding or hitting cops might win you speed points, but it also gets the cops' attention.
Mamy pięć kilometrów do miejsca, w którym, e, w którym rozpocznie się nasz wyścig.
Until you escape, they will try and bust you.
Mm, tutaj myślę, że bez problemu tej policji sytuacja się uspokoiła, więc zarąbiście.
You've evaded the cops. Race or hide to stay out of sight.
Mm, po raz kolejny możemy zmieniać kolor samochodu. E, to jest także bardzo fajne, ponieważ często możemy te kolory zmieniać i, i możemy oczywiście, e, tymi samochodami jeździć po prostu innymi. Jest, widzimy potężny, potężny dzwon. E, całkiem spoko to wyglądało. I tak więc, e, ogólnie rzecz biorąc, tak jak wam mówiłem już wcześniej, bardzo fajnie się gra, bardzo przyjemnie. No i myślę, że, że wielu z was, e, w tą grę już dawno temu grało, tak jak ja, mm, ale wcześniej jakoś nie miałem, e, nie miałem okazji tej gry oczywiście nagrywać. Skoczymy sobie, fajnie. E, przejeżdżamy przez most, przez który na pewno będziemy wiele razy jeszcze tej policji uciekać, a także będziemy podróżować podczas, e, wyścigów, e, samochodowych. Mm, Zostało nam tylko kilometr, więc, e, tam ponad lekko kilometr, więc, więc nie ma, nie ma się czym przejmować. Dobrze, że mamy nitro, możemy z niego korzystać. E, będziemy na pewno z niego korzystać, e, bardzo często, jeżeli tylko będziemy go po prostu mieli. No i czym więcej jazdy pod prąd, czym więcej tych bliskich kontaktów, tym tej, tego nitro robi się więcej, ale to wszyscy już doskonale wiecie, nie muszę wam o tym mówić. Tak więc Need for Speed Most Wanted, pamiętam jak grałem pierwszą część, była to seria, była to gra z roku dwa tysiące piątego. No i tam naprawdę przeszedłem ją chyba ze cztery razy, jak nie więcej. Jeździło się tam po prostu rewelacyjnie, jedna z najlepszych gier wyścigowych, które po prostu grałem. Tak więc, tak jak wam mówiłem, tą grę grałem tak naprawdę niedużo, no i nie miałem zbytnio okazji w tą grę jakoś bardzo, bardzo pograć. Czy, czy możemy tutaj? Tak jest, dokładnie, więc rozpoczynamy kolejny wyścig. Mam nadzieję, że wyścig będzie udany. Okej, tak więc jak widzicie, rozpoczynamy kolejny wyścig. Nie będzie to już tak łatwy wyścig, jakim był wyścig numer jeden. No i tutaj punkty kontrolne, trzy okrążenia. Wyścigi, których bardzo nie lubię, czyli tych wyścigów na okrążenia. Wolę jednak jechać cały czas w jednym kierunku, tak jakby, i cały czas pokonywać inne, inne rejony. No ale cóż, może akurat się uda, może akurat będzie spoko, zobaczymy. Jak widzimy, wystrzelił jak z procy kierowca, który jest przed nami, ale powinniśmy sobie jak najbardziej z nim poradzić. Ten poziom tego wyścigu to poziom średni, więc nie powinno być większego problemu. Jednak doświadczenie z takimi grami jest i nie powinniśmy mieć problemów, aby, aby to dobre tempo utrzymać. No i to jest taka bardziej hardkorowa seria. Myślę, że taka seria na pobudzenie, seria, która powinna mieć, cieszyć się dużą popularnością z tego i wyłącznie względu, że tak naprawdę te wyścigi są całkowicie inne, różnią się od tych z formuły i naprawdę powinno być całkiem ok. Tak więc gra z dwa tysiące dwunastego roku, mamy ponad dwa lata po premierze, ależ potężne uderzenie, wow! Już widziałem, mówiłem wcześniej, już widziałem, jak będę uderzał, ale jest czwarta pozycja, jakoś nie za bardzo odjechali ci kierowcy z przodu, więc, więc spoko, to jest akurat dobra informacja. Tak jak wam mówiłem, gra powstała ponad dwa lata temu, więc naprawdę kawał czasu, ale graficznie bardzo ładnie wygląda, steruje się całkiem przyjemnie, więc także grywalność jest całkiem spoko. Gra jest krótka, jeżeli z tego co pamiętam, no ale zobaczymy, może akurat zajmie tam dłuższą część czasu, jakąś, jakiś większy, czy tam nawet spory, bym powiedział, kawałek. No i będziemy w nią grać dosyć długo, ponieważ wychodzi F jeden dwa tysiące czternaście, więc będziemy jak najbardziej z tej gry korzystać, z jej usług.
No i będziemy w tą grę grać, wtedy zakończymy mod na F jeden, ten co teraz właśnie jest rozgrywany. No ale tutaj chyba nie pora mówić właśnie o, o F jeden, ważne, w co teraz gramy, ważne, e, o czym jest ten teraźniejszy odcinek. Tak więc Need for Speed Most Wanted dwa tysiące dwanaście, wygrywamy kolejny wyścig na poziomie średnim, tak więc jest to wyścig na torze, dwie minuty osiem sekund dziesięć setnych, tak więc myślę, że wynik naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry. Tutaj możemy zastosować kolejne ulepszenia. Niektóre jest dobrze stosować, a niektóre nie. Zobaczcie, te bardzo dużo nam, e, ucinają tutaj, e, także takich różnych dobrych aspektów tego samochodu, takich szczegółów w sumie, ale niezwykle, niezwykle ważnych. Tak więc jeżeli chodzi o kolejne wyścigi, to okej. E, Przejdziemy sobie jeszcze dzisiaj jeden odcinek, e, tak więc aby było, aby to było jak najbardziej ciekawe. E, moi drodzy, czy ja tutaj mogę tą mapkę jakoś aktywować, czy, czy raczej, czy raczej nie? Muszę się chyba połączyć i to jest ten właśnie dziwny ząg. E, no, nie oszukujmy się, ale jest to gra, jak wiecie, piracka. E, może powiem to ciszej, bo niektórym się to może nie spodobać, ale tak naprawdę nie miałem okazji jeszcze nawet spojrzeć, ile ta gra kosztuje. E, chyba na Steamie albo na Originie, teraz nie pamiętam. E, tak więc błąd połączenia, ale już mamy mapkę, więc, więc jak najbardziej mógłbym to uciąć i udać, że jest to oryginalna gra, ale nie będę ściemniał, po co to robić. E, wszyscy wiedzą, jakie gry mam oryginalne, tak naprawdę chyba wszystkie części F jeden, e, Dead Island, te Borderlandsy, wszystko, wszystko, Battlefieldy, co pojawiało się na kanale, to jest oryginalne. Tak naprawdę jest to chyba jedyna seria, której nie mam jeszcze w oryginale, e, ale spokojnie, przyjdzie czas, to się ją zakupi, kolejna kraksa. No, gdybym miał taki samochód, to chyba za długo bym nie przetrwał bez uszkodzeń, chociaż wiadomo, że w tym realnym świecie raczej jeździ się troszeczkę wolniej, ostrożniej i, i raczej mm, tutaj myślę, że, że takim samochodem też byłoby, mm, no wiadomo, wolniej na, mm, w mieście, no a tutaj jeździmy z pełną prędkością, to też jest jakiś tam mm, aspekt, który powoduje, że tych kraks jest bardzo dużo. No i teraz możemy przemalować sobie fajny kolor, taki morski. Bardzo mi się podoba. E, tak więc e, jest, czy to morski, taki może też trochę, kurczę, granatowy z morskim. No nieważne, nie jestem kobietą, aby rozpoznawać tutaj idealnie kolory. Jak wiecie, każda kobieta ma po dwadzieścia trzydzieści odcieni każdego koloru. Dla nas jest zielony, niebieski, e, czarny, biały i to tyle. E, tak naprawdę chyba nie jest to najważniejsze, więc rozpoczynamy kolejny, kolejny wyścig już za dosłownie kilka sekund. No i tak naprawdę mogłem jechać tutaj w lewo, ale pojadę sobie driftem. Nie, jednak nie, jednak nie ma tak dużej mocy ten samochód, aby, aby bez żadnego problemu driftem driftem w te zakręty wchodzić. Okej, rozpoczniemy sobie kolejny, kolejny wyścig, tak więc mam nadzieję, że będzie to wyścig, tam stoi Audi jakieś fajne, chyba A trzy. Tak więc mam nadzieję, że będzie to wyścig przede wszystkim niezwykle ciekawy. No i tutaj mamy poziom łatwy, tak więc zobaczmy, co nas będzie czekać. Tak więc rozpoczynamy kolejny wyścig, są to trzy okrążenia, jak na razie pozycja numer osiem, widzimy znakomita Alfa Romeo, B M W, kolejne B M W, tutaj widzimy Jaguara, także bardzo ładnie wygląda, widzimy kolejną Alfa Romeo, co tam jeszcze z przodu mamy, ależ zarąbiście to wyglądało, jeszcze nas przyfanzolił. Wow, nieźle, naprawdę nieźle. No i teraz będzie ogólnie problem, żeby dogonić tych kierowców, ale powinno się udać. Tak więc dużo fajnych samochodów. Nie, to jest, to mi się podoba, że nie zawsze trzeba w tej grze tutaj wygrywać i to jest na pewno dużo, dużo lepsze. Nawet jeżeli nie wygrywamy, to zdobywamy punkty doświadczenia, te punkty, jak widzicie, które są do góry, więc, więc tutaj tak naprawdę to jest akurat bardzo fair i bardzo fajne, to mi się podoba. Tak więc tutaj widzimy, że co praktycznie jedno okrążenie to zmieniają się kolory tych samochodów. To także jest bardzo fajnie zrobione. Myślę, że całkiem, całkiem przyjemnie to wygląda. No i jesteśmy już na pozycji numer dwa, więc świetnie. Utrzymujemy naprawdę znakomite, znakomite tempo, ależ tutaj było blisko, masakrycznie blisko. No i rozpoczynamy już drugie okrążenie, tak więc jedziemy cały czas naprawdę bardzo ładnie. Widzimy Porsche jest przed nami. No czy tutaj uda się? Jednak się nie udało, Porsche jednak się zmieściło, więc, więc no, kolejne punkty kontrolne są już za nami, więc powinno być tutaj bez większego problemu. Powinniśmy nawet wygrać, nie powinno być jakiegoś stresu dużego. Okej, wjeżdżamy tutaj, znakomity samochód, pięknie, zobaczcie jak wygląda pomarańczowy. No, ale to nie zmienia faktu, że ten z przodu no, jest całkiem, całkiem niezły, całkiem dobry. Ogólnie rzecz biorąc, te wszystkie gry, które teraz wychodzą, te wyścigowe, nie mają już takiej prawdziwej duszy. No Grid Autosport był serią, która była naprawdę bardzo ciekawa, ale momentami już nie było tak fajnie, kiedy te wyścigi się powtarzały, kiedy te tory były takie same. To mi się po prostu nie podobało, dlatego skończyliśmy tą serię na osiemnastu odcinkach. Moim zdaniem powinna być ta kariera delikatnie krótsza, przede wszystkim bardziej urozmaicona. Całkiem inne samochody, co wyścig inny samochód, co, in, co wyścig to inny, inny tor. Tak więc no tak nie było niestety, dlatego skończyliśmy karierę właśnie z Grid Autosport. Rozpoczynamy karierę z Grid, e, Boże, przepraszam, z Need for Speed Most Wanted, e, której jeszcze nie jeździliśmy, z bardzo dużą przewagą pokonujemy kolejnych rywali, tak więc świetnie, znakomicie, nie powinniśmy tutaj już popełnić takich błędów, żeby nie dojechać do mety, więc powinno być już jak najbardziej w porządku. Ostatnie zakręty, jesteśmy na pierwszej pozycji w kolejnym wyścigu.
Wielkie, wielkie brawa. Mamy dostępne wydłużenie biegów i wzmocnienie podwozia. Powinniśmy sobie z tego jak najbardziej skorzystać, więc, więc okej. A ja zapraszam Was już w tym momencie bardzo serdecznie na kolejny odcinek, który pojawi się, myślę, że w przeciągu około jednego tygodnia. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!